Łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego niech będą z nami teraz i na wieki. Amen. Słowo, które dzisiaj jest przeznaczone do rozważania, wyjęte jest z Księgi Dziejów Apostolskich, z rozdziału pierwszego, który jest właściwie kontynuacją Ewangelii Łukasza, to jest ten sam autor. W pierwszym rozdziale od wiersza trzeciego takie znajdujemy słowa. Im też po swojej męce objawił się jako żyjący i dał liczne tego dowody, ukazując się im przez 40 dni i mówiąc o Królestwie Bożym. A spożywając z nimi posiłek, nakazał im: nie oddalajcie się z Jerozolimy, lecz oczekujcie obietnicy Ojca, o której słyszeliście ode mnie. Jan bowiem chrzcił wodą, ale wy po niewielu dniach będziecie ochrzczeni Duchem Świętym. Gdy oni więc się zeszli, pytali go, mówiąc: Panie, czy w tym czasie odbudujesz królestwo Izraelowi? Rzekł do nich: nie wasza to rzecz znać czasy i chwile, które Ojciec w mocy swojej ustanowił. Ale weźmiecie moc Ducha Świętego, kiedy zstąpi na was i będziecie mi świadkami w Jerozolimie i w całej Judei i w Samarii, aż po krańce ziemi. A gdy to powiedział, a oni patrzyli, został uniesiony w górę i obłok wziął go sprzed ich oczu. I gdy tak patrzyli uważnie, jak on się oddalał ku niebu, oto dwaj mężowie w białych szatach stanęli przy nich i rzekli: mężowie galilejscy, czemu stoicie, patrząc w niebo? Ten Jezus, który od was został wzięty w górę do nieba, tak przyjdzie, jak go widzieliście, idącego do nieba. A Tobie, Panie, dziękujemy za to, że przyjdziesz, za to, że we właściwym momencie wrócisz do nas i zabierzesz swój Kościół do siebie, abyśmy mogli być tam, gdzie Ty. W międzyczasie, Panie, prosimy, abyś otwierał nasze oczy i serca, abyś działał pośród nas, abyś nas prowadził w światłości Twego Słowa, byśmy do tego czasu, do tego dnia nie zbłądzili, ale trwali przy Tobie. Dlatego błogosław, Panie, każdą chwilę, w której rozważane jest Twoje Słowo, abyśmy zobaczyli więcej, usłyszeli więcej. Dzięki za to, że jesteś z nami. Chwała Tobie. Amen.
Siostry i bracia, drogi zborze, jak radzić sobie w tym świecie bez fizycznej obecności Pana Jezusa? Jak rozeznać się w tym, co oferuje nam świat, w tym, co przeżywamy, w tym, co nas spotyka? Nie zawsze przecież wiemy, co się dzieje, nie zawsze wiemy, którą drogę wybrać. Nie zawsze potrafimy rozpoznać, czy dana rzecz jest słuszna, czy niesłuszna, czy przyniesie coś dobrego, czy złego. Ileż to razy zastanawiałem się, jakby to było, gdyby można było tak fizycznie po prostu zapytać Pana Jezusa, aby On tak mógł fizycznie po prostu odpowiedzieć na takie pytanie, na takie, na inne. Ile by to zmieniło? A z drugiej strony, patrząc na Ewangelię czy na Dzieje Apostolskie, widzimy, że nawet uczniowie, kiedy pytali Pana Jezusa o coś, nie zawsze otrzymali taką odpowiedź, jaką chcieli. Albo nie zawsze było to zrozumiałe, to co On mówi. Z perspektywy całej Biblii możemy jednak dojść do innego zupełnie wniosku. Że potrzebujemy czegoś więcej niż tylko fizyczne oglądanie Pana Jezusa. Możemy pomyśleć teraz o Izraelu, który przecież przez 40 lat oglądał na pustyni Pana Boga codziennie, w ciągu dnia w obłoku, w nocy w ogniu. Oni się nie zastanawiali, czy Bóg istnieje, czy nie. Oni Go oglądali. Ale czy to sprawiło, że byli bardziej posłuszni, bardziej wierni, bardziej Bogiem zachwyceni, bardziej wdzięczni? Nic podobnego. Bo właśnie to, co my jako ludzie potrzebujemy, to nie to, żeby oglądać Boga twarzą w twarz, ale przede wszystkim potrzebujemy przemienionego serca. Przede wszystkim potrzebujemy Bożego dotknięcia, aby ono zmieniło nasze życie, nasze oczy, nasze serca, nasze myśli, to kim jesteśmy, jacy jesteśmy. Bo bez tego jesteśmy wszyscy co najwyżej dobrymi teoretykami i znamy się na pewnych treściach, pewnych doktrynach. Dzisiaj po 40 dniach po zmartwychwstaniu Jezus znika z oczu swojego ludu, wchodząc w zupełnie inny charakter. Ale to jego zniknięcie nie spowodowało jakiś nagły upadek wiary, gdzie apostołowie stwierdzili, no teraz już koniec, już nie ma nic, nie ma Pana Jezusa.
Wręcz przeciwnie. Dlaczego? Ano dlatego, że oni w swoim życiu spotkali żywego i zmartwychwstałego Pana Jezusa i doświadczyli Jego zmartwychwstania na swoim życiu. Nie musieli więc teoretyzować. Nie musieli zakładać, że chociaż zniknął, to zakładamy, że gdzieś jest, gdzieś istnieje. Oni Go znali osobiście. Tak jak my dzisiaj możemy znać osobiście Pana Jezusa. I On może być realną częścią naszego życia. Zresztą niejedni z nas przecież to wiedzą, widzą, w jaki sposób Pan Bóg prowadzi, jak wyposaża, jak dyscyplinuje, jak chroni, jak podpowiada we właściwym czasie. Innymi słowy, to właśnie wiara w zmartwychwstanie musi warunkować istnienie chrześcijaństwa. Nie może być tak, że jesteśmy chrześcijanami, bo zgadzamy się z jakąś filozofią, z jakąś mądrością, z jakimiś zasadami wiary. Tak się nie da. Zresztą apostoł Paweł już pisał w liście do Koryntian, jeśli nie ma zmartwychwstania, to i Chrystus nie został wzbudzony, więc i kazanie nasze daremne, daremna też nasza wiara. Bez spotkania ze zmartwychwstałym, żywym Panem Jezusem, bez poznania Go, nie ma prawdziwego chrześcijaństwa. Dlatego trzeba nam zwrócić uwagę na to, że tak wielu jest ludzi, którzy zaliczają się do grona chrześcijan, trzymając się jedynie na przykład jakiegoś miejsca, jakiegoś zboru, jakiejś filozofii, jakiejś doktryny, idei, przyzwyczajeń, chociaż w sercu ta wiedza jest martwa. Co to znaczy, że jest martwa? To znaczy, że tak naprawdę na co dzień, jak wyjdą z kościoła, to nic to dla nich nie znaczy, niewiele zmienia. Są dalej takimi samymi ludźmi, jak cały ten świat wokół nas. A zatem jeśli należysz do Niego, bo cię wezwał, bo cię pociągnął, bo cię powołał, bo przebaczył winy i uczynił cię innym człowiekiem mocą swego Ducha Świętego, to byłeś i jesteś gotowy na wezwanie dzisiejszego święta, Wniebowstąpienia Pańskiego. Czyli idźcie i bądźcie mi świadkami. Świadkami czego? Wiedzy? Doktryny? No pewnie, że nie. Zmartwychwstania oraz Jego obecności między nami, to znaczy między tymi, którzy żyjemy i zachowujemy się tak, jakby zmartwychwstał. Jakby rzeczywiście był naszym Panem.
Dla apostołów to jest nowość. Oni nie mają wieków chrześcijaństwa za sobą. Oni zaczynają. Tak jak każdy z nas w którymś momencie musi zacząć. Musi zrobić pierwszy krok. Do pewnego momentu każdy z nas powiela, kopiuje tylko to, co zostało przekazane od przodków, wchodzi jakby w te same schematy, w te same porządki, przyzwyczajenia, ale w którymś momencie musi być taki czas, kiedy to nie tylko moi przodkowie, ale ja też odpowiadam na Boże wezwanie, żeby pójść za Ewangelią, żeby stać się uczniem i naśladowcą Chrystusa. Nie tylko należeć do grona tych, którzy powielają to, co kiedyś ktoś zrobił, ale Chrystus wzywa ciebie, twoich rodziców, dziadków, pradziadków już wezwał. I oni na to odpowiedzieli albo nie. Ale w którymś momencie każdy z nas musi zrobić krok. Musi wyjść ze schematu. Wyobraź sobie, spróbujemy przenieść tą sytuację, o której czytamy tutaj w Dziejach Apostolskich, że ci apostołowie albo te 500 osób, o których czytamy, że doświadczyły zmartwychwstałego Pana Jezusa, że oni teraz pojawiają się na Śląsku. Pojawiają się w Żorach. I mają za zadanie pociągnąć do naśladowania Pana Jezusa. Wyobraź to sobie. To nie chodzi do końca o to, żeby oni przekonali na przykład do jakiegoś adresu, gdzie jest parafia, albo do jakiejś instytucji kościelnej. Nie, oni mają zadanie przekonać do naśladowania Chrystusa. Co by musieli zrobić? Ubrać koszulkę. Naśladuj. Albo kupić sobie dobry, taki dobrze działający mikrofon, żeby byłoby ich dobrze słychać. A może coś innego. Co byłoby najbardziej przekonujące? Wiesz co, siostro i bracie? Jak przekonać? Jak udowodnić? A może lepiej stać i patrzeć w niebo. Tam, dokąd poszedł Pan Jezus. Jakież to kuszące. Po prostu stać albo siedzieć i czekać. A może rozpamiętywać przeszłość. Jak to było dobrze, jak z nami był.
Może rozmyślać, rozważać Jego słowa, Jego czyny, Jego śmierć, Jego zmartwychwstanie. A co to jest nieważne? No to jest fundament, siostro i bracie. To jest podstawa wszystkiego. Ale zauważ, że po to tworzymy fundament, aby na nim coś tworzyć. Aby na nim coś budować. Aby zbudować nie tylko dom jako budynek, ale też i domostwo, rodzinę, wsparcie, przyjaźń, miłość, troskę, zaufanie, bezpieczeństwo. To jest to, co tworzy się na fundamencie. Dokładnie to samo jest z chrześcijaństwem. A może lepiej, może łatwiej popatrzeć w niebo i czekać. No powiedział, że przyjdzie, no to kiedyś przyjdzie. Poczekajmy. Zobaczymy, co się będzie działo. Ktoś powiedział, że sercem Kościoła jest nabożeństwo i rzeczywiście nie sposób przecenić wartości niedzielnych nabożeństw. Zresztą wiara rodzi się ze słuchania, to jest czas spotkania całej wspólnoty. Ale kiedy popatrzymy do Ewangelii czy do dziejów apostolskich, zobaczymy, że sercem Kościoła jest czas działania zmartwychwstałego Pana Jezusa. I to może być budynek Kościoła, ale może to być też i dom, i ulica, i szkoła, i praca, i każde inne miejsce, w którym Pan Jezus jest widoczny Twoim i moim życiem. Kiedy inni widzą w tym, co robimy, jacy jesteśmy, że rzeczywiście zmartwychwstał i że jest obecny. To się może dziać wszędzie. Wszędzie tam, gdzie umiera ludzka hipokryzja, udawanie, religijność, pycha, a przychodzi miłość, taka zwyczajna, szczera miłość do Zbawiciela, która powoduje, że warto być innym tam, gdzie jestem. Dla Niego warto być innym. Nie, drodzy, chrześcijaństwo nie ma być ciągłym rozważaniem, ciągłym tylko wiecznym słuchaniem kazań czy ich pisaniem. Nie może być zamykaniem się w przestrzeni naszych mieszkań czy kościołów. Zresztą widzimy to dokładnie dzisiaj. Co dzieje się z jakością prawdziwego kościoła, kiedy zamykamy się w naszych domach i oglądamy przez internet. I nas nie ma. Jaki to ma wpływ na całe społeczności.
Musi być chrześcijaństwo powołaniem, wyjściem naszej wiary ku domownikom, ku sąsiadom, ku mieszkańcom naszych miast i wiosek. Musi być działaniem wspólnym, gdzie razem w wierze próbujemy coś zrobić. Spróbujemy się spotkać. Spróbujemy, by coś powstało. Zostawić ślad. Co tak patrzycie? Pyta anioł apostołów. Co tak stoicie? Przecież wróci. Nie stójcie, idźcie i głoście, bo ludzie giną. Żyjcie Chrystusem, bo ludzie umierają, przekonani o swojej własnej sprawiedliwości. Wypełniają piekło, wymachując świadectwami chrztów i świadectwami konfirmacji, nigdy nie poznawszy osobiście Pana Jezusa. Tak, rzeczywiście jest lepiej patrzeć tylko w górę. Lepiej wzdychać, lepiej narzekać, żałować, że nie jest tak, jakbyśmy chcieli. Bóg mówi, ale dosyć już tego. Zostawcie to. Teraz idźcie. Idźcie. I bądźcie ludźmi w ruchu, w działaniu. Jeśli idziesz, jeśli szukasz, jeśli stawiasz pytania, jeśli próbujesz, owszem, będziesz popełniać błędy, będziesz się potykać, ale będziesz odkrywać też i nowe miejsca, nowe metody, nowe treści. Zacznij od modlitwy. A modlitwę połącz z Bożym Słowem. Może jeden rozdział, może pół. To tylko kilka minut. To tylko kilka minut, ale w perspektywie na przykład roku to naprawdę wiele treści, które mogą działać potem w tobie, być przypomniane przez Ducha Świętego wtedy, kiedy trzeba, bo masz już pewien zasób. Bo to ziarenko małe w jednym dniu wziąłeś, w następnym znowu następne, w następnym dniu znowu kolejne i zbiera się i nabywasz Bożej mądrości. Oto przesłanie dzisiejszego dnia. Odchodzący Jezus próbuje nam powiedzieć, po pierwsze, idę do Ojca, ale nie zostawię was bezradnymi. Mam przygotowany dla was sposób, aby zdobyć świat dla mojego imienia. Za 10 dni w święto zesłania Ducha Świętego o tym jest mowa. Po drugie, Jezus mówi, jestem z wami, żywy i prawdziwy. Jestem z wami, bez względu na to, jak to widzisz, jak to czujesz, co się dzieje w twoim, moim życiu. Jestem z wami.
Chociaż mnie nie widać, widać moje działanie i moją moc. Kiedy trwacie we mnie i szukacie mnie całym swoim sercem. I po trzecie, posyłam was do życia dla mnie, do miłości, do pokoju, do nadziei, do wolności od zniewoleń, do wolności ku woli Wszechmocnego. A wszystko to zaczyna się w naszej ciszy zatrzymania się, naszego zaufania, naszej uległości, że rzeczywiście potrzebuję coś od Niego usłyszeć, coś od Niego przyjąć. Wychodźmy zatem już, wychodźmy z ukrycia naszych schematów, przyzwyczajeń, aby iść i działać. Zgodnie z tym, czego od nas oczekuje, według instrukcji tutaj zapisanych w Nowym Testamencie. Tylko tyle. Albo aż tyle. Zatem to nabożeństwo może być naszą modlitwą. Ja wiem, że jesteśmy w trudnej sytuacji, bo jakby głównym tematem próbuje być coś innego, egzamin konfirmacyjny, ale jest coś ważniejszego od egzaminu. Każdego. To przecież ta codzienność. I dzisiaj w to nabożeństwo możemy wykorzystać tę sposobność do tego, aby być może zawołać do Niego. Każdy z nas. Może wyznać, tak Panie, łatwiej jest stać albo siedzieć i czekać. Tak trudno jest zrobić pierwszy krok. Ale skoro Bóg oczekuje czegoś więcej, warto poszukać odpowiedzi. Czego chce tak naprawdę dla mnie, dla nas. Gdzie możemy o tym więcej się dowiedzieć? Jak możemy skutecznie rozwijać się w naszej wierze i świadomości życia z Bogiem? Co mogę zrobić, żeby być razem i razem spróbować coś zbudować? Te możliwości są w naszym zasięgu. Bardzo blisko. Wystarczy sięgnąć, a Bóg daje nam czas i zdrowie, póki je mamy, aby nie tylko być bliżej Niego, ale też po to, aby być razem narzędziem w Jego ręku. Amen.